Hej, witajcie ponownie widzowie w nowym gameplayu z gry Warcraft trzy. Tym razem pokażę wam końcówkę jednej z dodatkowych kampanii. Znaczy z dodatkowych kampanii, dodatkowych misji. Dodatkowej kampanii. To tak uściśle. Dobra. Bym pokazał więcej, ale trochę mi się skopał montaż. Czy no. Dobra, tak czy tak, jest to filmik, gameplay testowy, filmik też. Jak widzicie, moje podobizny w rogu ekranu. Jest to obraz z aparatu cyfrowego dobrej jakości, więc mam nadzieję, że obraz będzie, no, dobrej jakości. A jak nie, to po prostu tego nie będę wrzucał. Kurna, chcę, żeby moje film filmiki były jak najlepsze. Zresztą już to chyba mówiłem. Dobra, to nie chyba nie potrwa długo rozwalenie tej bazy. A, to, z tym burzycielem to kurna pójdzie raz, dwa. Jeszcze jak drugi burzyciel dojdzie, to będzie po ptakach. Eee, po co on wieśniaków leczy? No tak. Pytam się, ale to po prostu są skrypty. O, już rozwaliłem. Nawet tego budynku głównego nie mogłem. Nie musiałem rozwalać. O, za hordę trollu. Tak, dźwięku nie ma. Co jest bardzo dziwne i mnie trochę martwi. <laughs> Bo jedyna wada tej kampanii. Okej, tutaj nas te głupie wodne stwory łapią. Jak widzicie. Idziemy w podziemia, w lochy, łańcuchy i takie tam głupoty. <laughs> Eee, wiecie o co chodzi. Dobra. Żeby nie był za krótki gameplay, pokażę jeszcze kawałek, może całą drugą misję tej kampanii. Nie wiem, czy mówiłem, chyba nie mówiłem. Ta misja występowała w demie Warcrafta trzy, które można było pobrać zapewne przed premierą. Premierą. Dobra, no to ruszamy. Chyba trzeba zebrać... E, no, trzeba zebrać armię. To są murloki, głupie, cienkie dupy. Nie mają z nami najmniejszych szans. A, siekaj ich troll. Dawaj. Ale to swoje błyskawico, kurde. Dobra, to porucznik torpeda.
To tam chorąży. Jeden chuj. <laughs> O kurde, strażnik. No, no. I idziemy jak burza. O nie, czekajcie. Hordy nie można lać. To horda leje was. Więc horda zleje was w tej chwili. Czemu oni byli zamknięci wraz z orkami? <laughs> Powiem ktoś? Jacyś niegrzeczni chłopcy, czy co? Nie mam pojęcia. Dobra, idziemy. Tego nie musimy otwierać. Olać go. Ale trolla trzeba, trzeba uwolnić. Nie ma co. Ale to chyba nie będzie długa misja, z tego co pamiętam. Jeszcze siedmiu więźniów. Tutaj tylko ludzie. Hmm, czegoś nie pominąłem? Chyba nie. Mam nadzieję taka. A, tutaj jacyś więksi goście, gościowie. Dobra, trochę go poraziłem. Coś tutaj zaiskrzyło, że tak się wyrażę. Dobra, patrzę, czy czegoś nie pominąłem, żeby nie wracać tutaj potem. Da się to rozwalić? Oczywiście. Oczywiście! Jedziemy. Dobra, miałem ten gameplay trochę krótszy zrobić. To tylko testowy, ale kij. O, nawalają się ze sobą, a nie. To ludzie i murloki. Korzystamy to i poczekamy aż osłabną. Już to, to chyba nie mamy nic do roboty. I tak się nie przebijemy. Dobra, czekamy panowie, co? Wiem, że to jest nudne, ale dacie radę. Dacie radę. Czekaj, czekajcie. Nie. Nie pakować się tam, gdzie was nie chcą. Słabimy ich trochę. O kurde, rzucili się na mnie. What the hell. Myślałem, że ich trochę mniej zostanie, tak szczerze powiedziawszy. Dobra, przebiliśmy się. Co to jest? Szkielety. Co tu robię, nie umarli.
Hmm, undeady. I nowi więźniowie do uratowania. Pięknie. Zostanie mi jeszcze pięciu. Znaczy teraz jest pięciu do uratowania. Dobra, pora by kończyć. To nie jest jakiś letsplay dłuższy. Jest tylko gameplay. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie dobrze w montażu. A wam mam nadzieję, że się podobało. Piszcie, komentujcie oczywiście. Ja czekam. Eee, no co można powiedzieć. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam was na kolejnych moich filmów. Na razie się z wami żegnam. Heja!